Cześć kochani! Sam zdobywa szczyty Tibidaby, a ja postanowiłam go narysować, ale się nie udało. <laughs> Zamiast niego narysowałam kota. Nazwałam go Kicia. Teraz potrzebuję dla niej domku. Narysuję go. Zapomniałam o czymś. Przed wyjazdem Sam przekazał mi dar prędkości. To się bardzo przyda w pracy. Popatrzcie. Hop, hop. Świetnie! Prawie zapomniałam o lustrze. To najważniejsza rzecz w przebieralni. Dzyń! Od razu lepiej.
Szkoda, że nie ma Sama. Chciałam go poznać.
Nie smuć się, Kiciu. Kiedy wróci, na pewno się poznacie.
Czy mi się wydaje, czy tu jest jakiś rysunek? Co tam ukrywasz?
Ja ukrywam? Nigdy. Lepiej spójrz na naszą piękną łazienkę.
Nie, miau! Jestem pewna, że coś ukrywasz. Powiedz, powiedz!
No dobrze, mam niespodziankę. Ale nie patrz. Zobaczysz później, obiecuję. Kiciu, podobają ci się te kolory? W końcu to twój dom.
Ładny korytarz, ale te pokoje tak mają wyglądać?
Jasne, że nie. Popatrz, jak zmienię ten biało-czarny obrazek w kolorowy pokój. Zobacz, dom nabiera kolorów.
Czy inne pokoje przygotujesz równie szybko, czy nie masz już siły?
Pff, łatwizna. Patrz i ucz się. <laughs> O, zmęczyłam się. Sam nic nie mówił, że super prędkość tak męczy.
A gdzie są inne pokoje? Na pewno coś tam ukrywasz.
<laughs> Chcę, żebyś też miała niespodziankę, nie tylko nasi widzowie.
Co też ona mówi? Co tam leży? No dalej, Su, powiedz.
Sio, sio, jesteś niecierpliwa, zupełnie jak Sami. O, tęsknię za nim. Co za piękny domek, ale to nie wszystko. W ten sposób określimy, czego potrzebujesz. Na razie to odłożę.
Miau, bardzo fajnie. Co tu jeszcze jest?
Mam cię przykryć pudełkiem i zostawić w środku?
Miau, nie, nie lubię zamkniętych przestrzeni.
Kiciu, ja tylko żartowałam, ale jeszcze nie wyjawię tajemnicy.
Dobrze, ale nie rób kawałów, to zostaniemy przyjaciółkami.
Dobrze, schowaj się za drzwiami, pobawimy się. Zaczynamy? Kochani, zapraszamy do domu Kici.
Witamy naszych gości. Dziś poznacie życie Kici. Puk, puk. Przywitaj gości.
O, już jesteście! Cześć, kochani! Miau! Zapraszam do środka.
Proszę po kolei, ale bez pośpiechu zdejmijcie buty.
Witam w moim domu. Zawsze chętnie was ugoszczę.
Jak Kicia zaczyna swój dzień? Ja najpierw idę do łazienki. Co ty na to?
Świetnie, ale mam tu coś ważnego do zrobienia.
Chyba wiem, o co chodzi. Chętnie ci pomogę. Proszę, wejdź do środka. Nikt cię nie zobaczy i nie przeszkodzi.
Dzięki. Zostawię cię na chwilę, jeśli pozwolisz.
Możemy kontynuować nasz program.
Ta, ale nie skończyliśmy z łazienką.
Pewnie. Musisz wziąć prysznic albo kąpiel, ale zaczniemy od mycia ząbków. Kicia potrzebuje metamorfozy.
Oto ja! Miau, jeszcze nie umyłam zębów. Przepraszam bardzo.
Nie martw się, zaraz będą lśniły. Popatrzcie, jakie czyściutkie. Kochani, wy też myjcie zęby każdego ranka.
Teraz mam świeży oddech.
Cieszy mnie to. Pora na kąpiel.
Choć koty nie lubią wody, ja uwielbiam kąpiele.
Ale nie w ubraniach, prawda? Zdejmijmy je.
Tak, ciepła woda, cudownie. Też się wykąpiesz?
<laughs> Tym razem odmówię, ale kaczuszka się z tobą wykąpie.
Mam maleńką wannę, nie zmieścimy się.
Kiciu, wstrzymaj oddech, bo najdzie ci mydła do pyszczka i oczu. Kiciu, mogę spłukać?
Ach, miło być czystą.
Zgadzam się, ale nasza przygoda nie kończy się w łazience. Dajmy naszej Kici chwilę i kontynuujemy. Kiciu, skończyłaś już? Jakie masz puszyste futerko! Musimy je uczesać. Chodźmy do przebieralni.
Zapraszam ze mną. Nie pokazuję często tego pokoju.
Ale przyda ci się moja pomoc. Uczeszę cię, dobrze? Jesteśmy gotowe na następny krok. Umalujmy się. Przygotuję kosmetyki.
Miau, moja ulubiona czynność. Uwielbiam makijaż. Miau, kochani, spójrzcie, jak to zrobimy.
Kiciu, z taką widownią musisz wyglądać perfekcyjnie. Odrobinę tutaj, więcej kolorów, żeby podkreślić oczy.
Na pewno dobrze to robisz? Nie chcę żadnych błędów.
Kiciu, nie ruszaj się, albo mi źle pójdzie. I będziemy musiały zacząć od nowa.
Dobrze, dobrze. Chcę być najpiękniejszą kotką.
Zrobię co mogę, jak doświadczona wizażystka. Jeden ruch i masz umalowane oczy.
O, będę piękniejsza niż egipskie koty. Mrrr.
Którą mam wybrać? Wiem, to doskonały wybór.
O, przerażające! Oby szczotka nie dotknęła oka.
Spokojnie, nie martw się, ale nie zamykaj ich. Kiedyś mrugnęłam i musiałam malować się od nowa. <laughs> Dobrze, ta część już gotowa. Została nam dolna powieka. To do dzieła!
Myślałam, że koty są piękne bez makijażu.
Oczywiście, każdy jest naturalnie piękny, ale czasem warto to podkreślić. Zobacz, jakie masz teraz wyraziste oczy. Kochani, dajcie Kici łapkę w górę.
Jak zakończymy ten makijaż?
Dodam róż tu i tam. Zachowamy symetrię. Proszę.
Chcę zobaczyć, jaka jestem piękna.
<laughs> Przypominasz mi Samiego. On też uważa się za przystojniaka. Nic nie mów, bo maluję cię szminką. Proszę. O, ups.
Co? Co? O co chodzi? Co się stało?
O, wybacz, to zły odcień. Nie martw się, zaraz to naprawię. Ten będzie lepszy. Tym razem miałam rację co do odcienia. To doskonale dobrany makijaż.
Już gotowe? Mogę zobaczyć? Proszę! Miau.
Jesteś jak Sam. <laughs> On też nie ma cierpliwości. Dodam trochę gwiazdek, żebyś miała błyszczący pyszczek.
Będę jak królowa! Jeszcze strój i fryzura.
Pozwól mi odpocząć. Trudno być wizażystką. Za chwilę dokończymy.
Su, miau, pospiesz się! Wybierzmy dla mnie fryzurę.
Dobrze. Bardzo chętnie. Chodź tutaj, to rozpoczniemy. Hop. Idealnie. Pip. Nie, nie ta.
Ta mi się nie podoba. Masz inne opcje?
Pip. W tym będziesz piękna. Co ty na to?
Pięknie, miau! Teraz trzeba się ubrać.
Zgadzam się. Może kilka przymierzymy. Do dzieła.
Miau, jestem gotowa! Kochani, jesteście z nami? To dajcie łapkę w górę.
Zaczniemy od ubrań. Przymierz ten strój. Potrzebujemy ozdoby do włosów. To nie wygląda źle.
Więcej akcesoriów! Detale to podstawa.
Dobrze. Ale nie tego nam trzeba. Od nowa. O, jesteś zbyt poważna. Spokojnie, to nie wszystko. Mam świetny gust. Będziesz najpiękniejsza. Voila! Super!
Przyznam, że to świetne!
Dzięki! Wydaje mi się, że Kicia jest głodna. Pójdziemy do kuchni? Proszę bardzo, pora zmienić pomieszczenie. Zobaczmy. Teraz jesteśmy tutaj.
Jestem głodna. Oj, ale tu nic nie ma.
Okej, to kupmy coś do jedzenia. Supermarket jest tu, w domu. Duży asortyment i rozsądne ceny. Kupimy lody? Proszę bardzo. Z tego będzie świetny koktajl. Włóżmy to tutaj. Świetnie.
Koktajl? Mrr, ciekawe. Potrzebny nam będzie blender.
Masz rację, to właśnie miałam na myśli. Teraz wszystko gotowe. Wlejmy go do szklanki.
Jaki apetyczny! No dalej, daj mi go!
Poczekaj, dostaniesz tyle jedzenia, ile zechcesz. Najadłaś się? Została jeszcze jedna rzecz. Nie odchodźcie! Nasz dzień w kocim domku dobiega końca. Kicia jest zmęczona. Musimy iść do sypialni. Ma tam ciepłe, wygodne łóżeczko.
Pora odpocząć. Miau.
Dobranoc, Kiciu, masz świetny domek.
Miau. Kochani, dziękuję za odwiedziny.
Pozwólmy Kici zasnąć. Właśnie zamyka ślepka. Jeśli wam się podobało, to dajcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał. Do widzenia!